Tadam, czas na kolejny filmik znowu o pudełku, wiem, jestem nudna. Tym razem również GlossyBox, ale takie comiesięczne nasze pudełeczko. Co my tutaj mamy? Przede wszystkim papierki, kupon rabatowy w wysokości dwudziestu złotych na zakupy w Zalando, ale oczywiście musimy zrobić zakupy na minimum dwieście złotych. Tu jest fajna rzecz, kupon taki uprawniający nas do kupienia dwóch maseł firmy The Body Shop za cenę jednego. Ciekawy, mam sporo maseł, na pewno bym się skusiła. Tutaj mamy, nie mamy żadnego kuponu, tylko opis perfum, które znajdą się w pudełku. No i to by było wszystko. I oczywiście karteczka, która nam mówi, co mamy w majowym GlossyBox. A co mamy? W ogóle to pudełko jest takie troszeczkę nietypowe, ponieważ zostało skomponowane przez ekipę GlossyBox i każda z osób wybrała jeden produkt. Zostało ono nazwane Perełki GlossyBox. Już Wam mówię, co mamy w środku. Na pierwszy rzut mamy wodę toaletową Roberto Cavalli Aqua. Jest to nowość, pełnowymiarowy produkt kosztuje sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych za trzydzieści mililitrów. My tutaj mamy pięć mililitrów. Ten zapach został zainspirowany Morzem Śródziemnym. Na jego aromatycznych falach unosi się wodny jaśmin oraz konwalia. Dla mnie, czyli dla osoby, która go wybrała, bardzo świeży i delikatnie cytrusowy, idealny na wiosnę i nadchodzące lato. Ostatnio spodobał mi się ten zapach i nawet zakupiłem go w prezencie dla żony. Produkt ten znalazł się w majowym GlossyBox dzięki Piotrowi, dyrektorowi generalnemu GlossyBox w Polsce. Myślę, że nasz pan wybrał chyba najfajniejszy produkt w tym pudełku. Miniaturka wygląda tak. Ja nie lubię lekkich zapachów, natomiast ten zapach nawet przypadł mi do gustu. Myślę, że, że będę go z przyjemnością używać. Drugi produkt w majowym GlossyBox wybrała Maja, Brand Relationship Manager. Co ona nam wybrała? Już szukam. Jest to Santa Verde Aloe Vera Creme Medium. Pełnowymiarowy produkt kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych, jest go trzydzieści mililitrów. Tutaj mamy, już Wam mówię, jak znajdę, pięciomililitrową próbeczkę, czyli bardzo malutką. Co nam pisze Maja o tym produkcie? Ten krem powstał na bazie naturalnych składników, a woda, którą zwykle stanowi jeden z głównych komponentów kosmetyków, została w nim zastąpiona czystym sokiem aloesowym. Doskonale nawilżył i wygładził moją skórę oraz ukoił podrażnione partie twarzy. Opis jest całkiem przyjemny. Skład. No faktycznie ten aloes jest na pierwszym miejscu zamiast wody, ale zaraz za tym aloesem mamy trójglicerydy, które na bank nie zapchają, więc absolutnie, absolutnie go nie użyję. Niestety. I pamiętajcie, dużo osób też jest uczulonych na aloes i absolutnie ten krem może Was podrażnić i zrobić Wam kuku. Trzeci produkt w naszym majowym pudełku wybrała Agata. Jest to Model Q Cheek plus Lip Tint, pełnowymiarowy produkt. To jest chyba jedyny pełnowymiarowy produkt w majowym pudełku. Pełnowymiarowy produkt, czyli to, co tutaj mamy, ma dziesięć mililitrów i kosztuje około siedemdziesiąt złotych. No sporo, jak na taką dosyć mało znaną markę.
Co nam mówi Agata o tym produkcie? Miałam okazję poznać ten kosmetyk dzięki świątecznej edycji Golden Box. Produkt nadaje naturalny rumieniec policzkom i subtelnie podkreśla usta. Jest łatwy w użyciu i bardzo wydajny. Błyszczyk i róż do policzków w jednym to idealne rozwiązanie dla tych, które chcą ograniczyć liczbę kosmetyków w swojej torebce. Fajny pomysł. Myślę, że produkt zostanie u mnie, ponieważ lubię takie rzeczy, zwłaszcza na lato. Ten produkt też mi się podoba. Powiem, że niektóre Was dostały go właśnie w świątecznej edycji pudełka, czyli w Golden Box i, i po prostu mają podwójny, zdublowany produkt. Też tak troszeczkę nie jest to do końca przemyślane, ale na przykład ja chyba nie dostałam i, i, i się cieszę. Dobrze, czwarty produkt wybrała dla nas Natalia, specjalistka od marketingu. Już Wam szukam. La Roche-Posay oczyszczający żel Effaclar, bardzo popularna seria. Pełnowymiarowy produkt kosztuje dwadzieścia siedem złotych i jest go dwieście mililitrów. Tutaj mamy próbeczkę piętnaście mililitrów. I co nam mówi o nim Natalia? Na mojej tłustej i wrażliwej skórze idealnie sprawdza się oczyszczający żel do mycia twarzy Effaclar. Nie zawiera mydła, więc nie podrażnia skóry, ale zawarte w nim składniki myjące skutecznie eliminują zanieczyszczenia i nadmiar sebum. Skóra twarzy po jego użyciu jest czysta i odświeżona. Skład. Oczywiście S L S, no jakby inaczej, więc może wysuszyć. Nie wiem, po co zapach na końcu. No dobrze, ale ja lubię tą serię, bo miałam krem i, i myślę, że chętnie wypróbuję. I ostatni produkt, który wybrała dla nas Marta, jest to The Body Shop kokosowy żel pod, pod prysznic. Pełnowymiarowy produkt kosztuje czterdzieści trzy pięćdziesiąt i jest go siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Tutaj mamy sześćdziesiąt mililitrów, czyli taka fajna wersja na powiedzmy na jakiś wyjazd, na weekendowy raczej, bo tylko na dwa dni i nam to myślę starczy, no trzy powiedzmy. Co nam mówi Marta? Jednym z moich ulubionych produktów jest kokosowy żel pod prysznic The Body Shop. Kremowy, bez zawartości mydła, nie wysusza skóry i pięknie pachnie, a to wszystko dzięki zawartości organicznego olejku kokosowego Samoa. Mam z tej serii masło, mam z tej serii mgiełkę zapachową, lubię ten zapach, ale, ale no nie wiem, żel pod prysznic jakoś mnie nie jara, naprawdę, chociaż nie wiem, jaki super pięknie pachnący. Hmm. Dobrze, to by było na wszystko. Wiem, że było kilka wersji y, tego pudełka, trzy albo cztery? Cztery warianty pudełka. Wiem, że ja trafiłam na to jedno z lepszych, ponieważ y, dużo osób było rozczarowanych swoimi pudełkami, ale akurat chyba osoby, które zawierały tą wersję, którą ja mam, były zadowolone. Ja bym chyba zamiast tego żelu pod prysznic wolała tą wersję z pianką do demakijażu oczyszczającą.
Yy, organik, bodajże organik. Ale pudełko uważam, że całkiem udane, zwłaszcza, zwłaszcza perfumy, których mi bardzo ostatnio brakowało w pudełkach GlossyBox. Na pewno po nie sięgnę latem. To by było na tyle. Mam też do Was prośbę, ponieważ szukam chirurga wewnętrznego dla Lili, ponieważ no taka dosyć poważna sprawa, nawet bardzo. Szukam dobrego, przede wszystkim dobrego chirurga wewnętrznego, najlepiej w Łodzi. I jeżeli macie jakieś namiary, gdzieś słyszeliście o jakimś dobrym chirurgu, który poradzi sobie z skomplikowaną operacją, to bardzo, bardzo serdecznie Was proszę o wiadomości. Albo tutaj pod tym filmikiem, albo piszcie do mnie na skrzynkę. Na pewno, na pewno będę Wam wdzięczna dozgonnie. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję przede wszystkim za oglądanie mnie, wysłuchanie i cześć do następnego razu.